Nowoczesność oparta na sprawdzonych rozwiązaniach, najwyższych kompetencjach naszych pracowników oraz 155-letnim doświadczeniu. Bank Spółdzielczy w Inowrocławiu to najszerszy na lokalnym rynku wachlarz usług finansowych dostępnych dla Ciebie każdego dnia. Atrakcyjne lokaty, które gwarantują bezpieczeństwo oszczędności naszych klientów. Szeroka paleta usług finansowych dedykowana rolnikom. Rozwiązania z myślą o Twoim biznesie. Kredyty na wszystko, o czym zamarzysz. Jesteśmy częścią Spółdzielczej Grupy Bankowej, zrzeszenia największych banków spółdzielczych w Polsce, co pozwala nam dostarczać usługi na najwyższym poziomie w kraju. Każdego dnia angażujemy się w naszą pracę, ale i w miejsce, w którym żyjemy i którego historię współtworzymy od pokoleń. Dlatego dzielimy się wiedzą, wspieramy szkoły, sport i organizacje społeczne. Jesteśmy mecenasem inowrocławskiej kultury. Nasze usługi dostępne są dla Was przez całą dobę, 365 dni w roku, dzięki najnowocześniejszym usługom bankowości elektronicznej i mobilnej. Solidny, jak nakazuje tradycja, nowoczesny, jak wymaga przyszłość. Bank Spółdzielczy w Inowrocławiu.